Cześć, z tej strony Błażej, kanał Nerdownia TV. Zapraszam Was na szósty poradnik do Cities Skylines. Kolejny kamień milowy, oczywiście, kolejna zakładka do omówienia. Przepisy planowania przestrzennego. To tam w trakcie, jak będę grał, to Wam omówię. Na pozór zakładka wygląda biednie, jednak nic bardziej mylnego, bo tu troszkę tego będę miał do omówienia dzisiaj znowuż. Budynki unikatowe to turystyka, wiadomo. To mnie tu znowu rozwaliło, turystyka i wypoczynek, budynki unikatowe. To się tyczy tutaj na pasku użytkownika tej ikonki, jak ona już była wcześniej odblokowana, także fajnie, że się obudzili. Wycieczki autobusowe to jest Spark Life. W zeszłym poradniku właśnie mieliśmy te piesze wycieczki. W sumie chyba nawet dwa poradniki temu. Do tego to trolejbusiki to można stosować zamiast autobusów, jak ktoś chce. Są do tego specjalne drogi z linią trakcyjną. Specjalizacja przemysł naftowy, to mówiłem w poprzednich poradnikach, że jak ktoś nie używa moda na nieskończone surowce, to ma to olać i tego się trzymamy. I teraz mamy tutaj specjalizację w strefach handlowych turystyczna. O tym Wam troszkę dziś powiem, jak tego używać. Garść przepisów tradycyjnie. I teraz miliard dróg odblokowało. A propos, że ostatnio tyle dróg odblokowuję, to tak myślę, że w następnym poradniku właśnie zrobię to o czym mówiłem w jednym z tutoriali, że pokażę Wam, jak sobie fajną drogę zrobić samemu, bez konieczności szukania po warsztacie. Troszkę omówię ten edytor dróg i powiem Wam, o co tam chodzi, co tam do czego służy, bo nie każdy wie. Z polskich tutoriali to chyba nawet nie widziałem jeszcze samouczka właśnie do edytora dróg. Także taki temat będzie. Jak widzicie, już znowu kolejne budynki, tym razem większe, komisariat policji nie posterunek, stacja straży większa i szpital zamiast kliniki. Do tego gadżety z parków trochę, dworzec autobusowy, także znowu do komunikacji miejskiej dodatki. Z tym, że tak jak mówię, mamy dość małe miasto, więc nie ma się co napalać na te wszystkie transporty na razie, o czym mówiłem właśnie w zeszłych poradnikach. Teraz tak, baza helikopterów gaśniczych, to jest bardzo fajny budynek z Disasters. No i do tego tu dało nam radary do wykrywania niektórych katastrof już. Jednostka pompująca oczyszcza nam z wody piwnicę, jak zaleje miasto, nie daj Boże. Z tym, że ja mówię, ja na Disasters nie gram, bo mnie to tam nie grze, jakoś nie jarają za specjalnie te katastrofy, szczerze wam powiem. Do tego odblokowało nam węzeł przesiadkowy autobusowo-promowy, już też fajna rzecz, to o czym mówiłem właśnie też w poprzednim poradniku, że te węzły się przydają. Elektrownia geotermalna, to jest bardzo fajna elektrownia, przydatna i ekologiczna. To jest fajne akurat.
Basen publiczny, czyli znowu gadżety do zdrowia. Zajezdnia autobusów wycieczkowych, czyli tutaj z tego fioletowej tej ikonki tam, kurczę, teraz dobra, nie, wam nie pokażę, bo jest ta zakładka zasłania. Ale tam, gdzie te wycieczki piesze się robi, to właśnie tam jest, się znajduje tam, w tym miejscu. Magazyny to wiadomo, do przemysłu, znowu hodowla ryb do rybołówstwa. Zajezdnia dla trolejbusików. Agencja wywiadu to służy zamiast dużego komisariatu policji, z tym, że troszkę mniej radiowozów ma do dyspozycji. To samo laboratorium medyczne zamiast szpitala. No i tutaj te restauracje, to jest gadżety z tego dodatku Japan. Tam były te zmodernizowane budynki. I nawet wcześniej nie zwróciłem uwagi, ale tu jest taki budynek szpital miejski. Tego wcześniej, kurczę, nie widziałem, szczerze wam powiem. Będę musiał obczaić, co to jest w ogóle. A to w trakcie wam powiem. Na pewno nie będzie tu nic skomplikowanego z tym. No i parę budynków już oczywiście z mojego tam widzimisię zrobione w edytorze obiektów, więc to tam pomińmy. Przejdźmy do naszej mieściny. Jak widzicie, troszeczkę nam tu już przybyło, ładny kawałek od ostatniego poradnika. Więc po kolei elektrownia. Ona się przyda właśnie. O, widzicie, akurat jest wybrana nawet. Dobra, gdzie się sobie tu zbuduję? Pamiętajcie, aby nie za blisko tych mieszkalnych budynków też, bo ona troszeczkę hałasuje. Ale tu może sobie śmiało stać, ma połączenie z prądem. Jeszcze zerknę, czy woda jest. Jest. Dobra, mamy wodę wszędzie. Teraz co ja bym tu jeszcze chciał? A w tym przemyśle to wiadomo, tamte budynki, nie wiem, czy wam je pokazywać, czy jest sens, po prostu tu są dodatkowe do rybołówstwa. Część już w poprzednich poradnikach też odblokowało. Więc to sobie będziecie budować sami, jak będziecie chcieli, a my tu musimy ważniejsze rzeczy ogarnąć. O tych budynkach też mówiłem w poprzednim poradniku, jak ktoś nie oglądał. Centrum Zdrowia Dziecka i Centrum Opieki nad Seniorami. Wejdźmy w ten szpital, co ja mówiłem, że nie wiem, co to jest. To chyba to miało być, nie laboratorium medyczne. A widzisz, jest. Miejsc dla pacjentów 500. No to po prostu zwykły szpital nam zastępuje. Czekajcie, wejdziemy tu. No jasne, te same koszta po prostu dla urozmaicenia wyglądu miasta to jest dodane i tyle. Jeden czort. No i tu mamy to nasze laboratorium i to tam, nie wiem, czy to zamiast kliniki ma być, nie wiem, co to ma robić w ogóle. Jest tylko 20 miejsc, a budynek jest dość kosztowny, jak widzicie. Nie wiem, takie trochę bez sensu. W straży pożarnej tu będzie fajna opcja, to o tym. Tu jest ten duża stacja straży. Wiecie co, ja tak myślę, że sobie ją postawimy, bo tu dosyć czerwono się zrobiło. Tylko kurczę, gdzie ją postawić? W jakimś sensownym miejscu, takim w miarę. Powiedzmy może, że tutaj, co? Troszeczkę nam tu... O, to zagrożenie pożarowe jednak spadnie. Mam nadzieję, że zaraz nie do zera, kurczę, bez przesady.
Nie, tutaj już widać jest czerwono, dalej dobrze, to mamy to. A jak tu wyglądamy z tą naszą przestępczością? Na razie nie ma się co stresować, jest 40 miejsc, 34 zajęte, także spokojnie. Przestępczość jest na poziomie 8%, więc na razie komisariatów więcej nie potrzebujemy. To nie jest jakaś tam tragedia, żeby już panikować. Ale tutaj widzieliście, że odblokowało nam ten właśnie duży... A tu jest to centrum wywiadu właśnie, to co agencja wywiadu. To właśnie zamiast komisariatu. Podejrzewam, że też ma, no właśnie, mniej radiowozów używa niż tradycyjny komisariat, a kosztuje tyle samo. Także tak to wygląda. Ze szkół tu nic nie mamy. Nie. No i tutaj te trolejbusiki, mówiłem, jak ktoś będzie chciał, może sobie zbudować. Jest zajezdnia trolejbusowa, to jest z dodatku Sunset Harbor. Może te wycieczki tutaj, jak jesteśmy w tym transporcie znowu. Do końca to tak sam nie wiem, jak to działa, ale wydaje mi się, że te wycieczki troszeczkę niedorobione są. Może tu postawimy sobie tą zajezdnię. I teraz możemy wyznaczyć linię i ona niby ma... To miało być tak, że autobusy jeżdżą po mieście i po prostu zwiedzanie jest, że oni w tym autobusie siedzą, ci ludzie. Ale mi się zdaje, że to coś nie wypaliło, bo tych ludzi strasznie mało jeździ tymi autobusami wycieczkowymi. Tam są pokazane ceny biletów oczywiście za te. Zrobimy, akurat tym autobusem można zrobić taką okrężną drogę, o czym mówiłem w zeszłym poradniku, żeby tak nie robić. Jednak to jest tylko autobus wycieczkowy, więc on tu nie potrzebuje w dwie strony naginać, bo to jest tylko trasa wycieczkowa. Więc tu sobie kółeczko zrobi, to wystarczy. Ciekawe, czy ktoś z tego będzie korzystał w ogóle. Ja tu zniweluję od razu ilość pojazdów, bo na pewno tutaj tyle, co wypuści nam gra, nie będzie potrzebne. Na bank 5, tu widzicie 30 dolców za bilet mają zapłacić, także niech to tak zostanie. Ja tych cen przeważnie w Cities nie zmieniam. Po prostu tylko sobie buduję te budynki i to tam sobie samo funkcjonuje. Staram się tylko, aby one właśnie były w odpowiednich miejscach umieszczone. Dobrze. Wrócę sobie do tej zakładki, żebym się tu znowu nie pogubił. Przepisy planowania przestrzennego, może w to sobie pierw wejdźmy. To jest tu fajnych kilka rzeczy. Zachęta dla rowerzystów, ja tego przepisu zawsze używam, zmniejsza ruch drogowy. Nawet jeśli tam rowerami będą naginać po chodnikach, to tam nie przeszkadza. Jednak ja właśnie też przy okazji tego, jak będę pokazywał, jak zrobić sobie drogę samemu, to pokażę właśnie taką fajną ze ścieżkami rowerowymi i taką, żeby ładnie w mieście wyglądała. Bo takiej właśnie używam w swoich miastach, którą sam sobie zrobiłem. Te tu przepisy to tam mnie tam ani ziębią, ani grzeją. Zakaz ruchu ciężarowego czasami się przydaje. Jednak jak macie skonstruowane miasto tak jak ja, że tu jest przemysłówka, a tutaj mają tylko te sklepy z tych ekologicznych stref, to ja tego przepisu nie używam. Tu co prawda od czasu do czasu jakieś ciężarówki się przewijają z dostawami, ale nie są na tyle groźne, żeby wam tam coś psuły w mieście.
Także to zakaz hałasowania nocą, to z tego nigdy nie korzystałem, to, tak prawdę mówiąc, to nawet się nie zastanawiałem nigdy nad tym przepisem. Ale stare miasto czasami się przydaje. Jak jest zbyt dużo korków, to można na chwilę użyć. One się rozładują na jakiś czas i oczyścicie sobie miasto, na przykład ze śmieci, tam ze zwłok i tak dalej. I potem można już ten przepis z powrotem na przykład odznaczyć. Wiadomo, że ruch się z powrotem zwiększy, ale przez ten czas, co będzie zmniejszony, no to trochę miasto wam się poprawi. Sytuacja ze wszystkim, żeby usługi wszędzie mogły dojechać po prostu. A jak ktoś chce, może go używać cały czas tego przepisu. Z tym, że tutaj jest taki problem, że niby jest mniej samochodów, ale wtedy się robią korki w niektórych miejscach, gdzie są przystanki komunikacji miejskiej, bo bardzo dużo ludzi tam się udaje po prostu na te przystanki i oni dokądś tam jadą samochodami, nie wiadomo dokąd, i w jednym miejscu po prostu się robi milion tych samochodów. To mnie też tu rozwala. Tu jest samochody elektryczne, czyli przepis, który nakazuje używania samochodów elektrycznych. A tu jest zakaz używania silników spalinowych, czyli na dobrą sprawę przepis, który też nakazuje używać samochody elektryczne. No to po cholerę dwa takie osobne te robić. Ja tego nie rozumiem. Filtracja odpadów przemysłowych to są takie przepisy, które można używać i nie trzeba, jak kto chce. Zależy, jak budżet waszego miasta wygląda, bo to wiadomo, że trzeba dokładać do tego wtedy. Nacisk na połączenia, nie wiem, czemu ten przepis służy tak naprawdę, bo zwiększa niby przepustowość turystyczną o 20% tych dużych pojazdów, a jakoś, nie wiem, specjalnej różnicy nigdy nie zauważyłem na tym. Zwłaszcza jak już macie takie wielkie miasto, gdzie już gra ma problem, żeby się ogarnąć. I jeszcze kosztuje 10 tysięcy dolców na tydzień, a na pewno ci turyści, którzy przybywają z tego tytułu, tyle kasy nie dają, żeby się to zwróciło. Nie wierzę w to. No i tu jeszcze przepis związek zawodowy. To tyczy się przemysłówek. Zobaczcie, obniża nam wpływy podatkowe. Na dobrą sprawę też z tego nigdy nie korzystałem. Więc te przepisy, które omówiłem, że są fajne, to możecie korzystać i te, z których można, a nie trzeba, to od was zależy, a reszta to jest tam, no jak kto chce wszystko. Można też używać, zapomniałem wam powiedzieć, tego przepisu, używanie rekreacji. To jest fajny przepis, troszeczkę zadowolenie mieszkańców podnosi. Tu jest napisane, co on robi, ja go używam akurat. To sprawia, że tam coś... Czekajcie, przeczytam. Zezwolenia na rekreacyjne korzystanie z substancji kontrolowanych przyciągnie turystów, bla bla bla. No, czyli że sobie jointa mogą przypalić. To tam taki przepis tam może być. Ja to tam sam co prawda nie jaram, ale to nie jest tam, uważam, na tyle jakieś szkodliwe, żeby tego zabraniać. O ile oczywiście ktoś tego z głową używa, tak? A ktoś się jara jednego blanta za drugim, no to powodzenia mu życzę.
Także to wróćmy może jeszcze do tej zakładki. Raz wycieczki były. Aha, ta specjalizacja turystyczna właśnie, o tym wam chciałem powiedzieć. Zatem wyznaczamy ją tutaj z tych stref, wiadomo, z dzielnic. Kurczę. O, tu. Oczywiście by się przydało podłączenie do prądu, więc gdzie by to postawić? Bo to też hałasuje troszkę te strefy. Czekajcie, postawimy tu gdzieś, gdzie jest ta straż pożarna, ale nie mogę z tą strefą połączyć. Czekajcie, o, tutaj tak zrobimy. Bo tam mam te budynki ekologiczne, więc te obie specjalizacje chyba raczej w parze nie mogą iść. Także nie sprawdzałem tego. No raczej nie, bo dla turysty, dla każdego typu strefy tylko można jedną w dzielnicy wyznaczyć. Logiczne w sumie to jest. Także musimy osobną dla turystycznej wyznaczyć. Więc zaznaczmy sobie, że tu będzie przykładowo turystyka. I teraz uwaga, jak tą strefę turystyczną będziecie budować, to po pierwsze nie może być za duża. Nie możecie robić takich wielkich tam jak przemysłówkę na przykład czy coś, bo będzie wam płacz o brak klientów po prostu. Mało tego, też wpływ na te strefy mają obiekty, które macie w mieście, czyli parki na przykład. Jak będziecie i te budynki unikatowe, i jak za blisko tych budynków postawicie, to też wam będą płakać o brak klientów, no bo ludzie będą woleli iść do tych obiektów, które za darmo mają, tak? Tam do tych parków, czy do tych właśnie budynków unikatowych, a do tych hoteli wam nie będą szli. I dlatego właśnie tego się mniej też buduje, żeby nie mieć problemów, ale można sobie od czasu do czasu postawić. Z tym, że to jest małe zagęszczenie, a i tak powstaną wieżowce, już was na to uczulam, a to trochę przy takim małym miasteczku tu gdzieś wieżowce jakieś nagle to licho trochę chyba będzie wyglądało według mnie. Ja lubię miasto tak stopniować, tak jak to wiecie, widać na Google Maps, że to miasto ma takie przedmieścia, te niskie budynki i czym bliżej środka się zbliża, to takie już molochy stoją, te wielkie budynki, te drapacze i to pięknie wygląda. Także to o tej strefie turystycznej uważać na to, żeby znowu nie krzyżować z tym, co mówiłem, z tym, że turyści z czegoś innego mogą korzystać w pobliżu tej strefy. Także tutaj sobie dwa takie postawimy, tam budyneczki niech stoją. I zaś ta zakładka, co tu dalej mamy? No transport publiczny darmowy, to wiadomo, trzeba już mieć ładne dochody, żeby z tego korzystać. Ale ja swoje miasta miałem przeważnie na tyle dobrze rozwinięte, że korzystałem z tego przepisu, bo starałem się napchać jak najwięcej ludzi, oczywiście w transport, żeby zmniejszyć korki. Jednak należy liczyć się z tym, że ta gra ma coś takiego jak limity i później po prostu transport publiczny jakby je zapycha trochę i trzeba z niego rezygnować, żeby dalej miasto rozwijać, ale to wam powiem później, bo to już po prostu inna bajka będzie. Mówimy teraz o takiej grze normalnie, jak się gra i buduje się miasto sobie, a później po prostu trzeba zmieniać rozbudowę względem właśnie tego, żeby w limitach się pomieścić. No i tu te przepisy to już omówiłem, drogi to mówiłem, że poradnik zrobię wam o dróżkach też.
Zjedźmy tu niżej, może nie tą rolką, bo to do jutra będzie trwało. O tych strażach też mówiłem. No i parki, to tego nie musimy omawiać. To gadżety dodatkowe dla miasta poprawiające zadowolenie, o którym też wspomniałem w poprzednich poradnikach. Także stamtąd wszystkiego się dowiecie. Aha, o tych japońskich budynkach jeszcze właśnie chciałem. To laboratorium medyczne i tamten szpital miejski to widzieliśmy. No, to zostały nam te Japońce. To trochę o nich teraz powiem, bo jest znowu ta sama sytuacja, o której mówiłem w poradniku z tym właśnie targiem rybnym. Czekajcie, bo to w unikatowych będzie i to jest tu na końcu, o właśnie, cały szereg tych budynków. Nie będę wam czytał tych opisów, to są po prostu dodatkowe, no jakby ktoś miasto w japońskim stylu po prostu chciał budować, to jest po to. Z tym, że jak już się wysilili, żeby coś takiego robić i miasto tematyczne po prostu, no to restauracja tu jest jedna, druga, sklep orientalny, kolejna restauracja, restauracja, stacja obsługi z restauracją, same restauracje. Słuchajcie, to jest to samo znowu zrobione, co z tym budynkiem. Patrzcie, z tym targiem rybnym. Stawiam to i co się dzieje ze strefami handlowymi? Oczywiście nic. I nie wiem, czemu Paradox jest na tyle leniwy, żeby nie móc tego zrobić, bo to już moderzy dawno zrobili, że są takie budynki, które się stawia ręcznie i one zmniejszają zapotrzebowanie na strefy. A dziwne jest to, że Paradox nie potrafi, kurczę, z tego zrobić. Strasznie mnie to mierzi normalnie. To jest po prostu zwykłe lenistwo dla mnie. No i tak to wygląda. I nie będę wam więcej tych japońskich budynków pokazywał i tak już się trochę nagadałem. Ładnych parę minut ten poradnik trwa. Mam nadzieję, że nadal was zaciekawiam tym, co gadam. Także na tyle dzisiaj. Zapraszam do kolejnych poradników i do poprzednich również też. Będę wdzięczny za kliknięcie łapki, za komentarz i suba z dzwonkiem oczywiście. No i do usłyszenia, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.